Witam serdecznie. Trzy rzeczy w niemieckich supermarketach, których nie ma w Polsce. Pierwsze to napój Spezi. Podaję go z dwóch powodów. Pierwszy to taki, że napój Spezi jest odpowiedzią na niemiecką odpowiedzią na Coca-Colę. Jest to mieszanka, tak szczerze, Coca-Coli z oranżadą pomarańczową oraz nutką karmelu. Yy, dla Niemców jest to napój, który powstał w latach pięćdziesiątych i jest takim powrotem do lat dzieciństwa. Coś zupełnie jak u nas kabel od Prodiża. Jeśli chodzi o kolor, to ma taki trochę jaśniejszy niż Coca-Cola, jest delikatnie gazowany i ma naprawdę znakomity smak. Na sto mililitrów jeden na kaloria i pół grama cukru. Świetnie. Druga rzecz to są miśki Haribo. U nas jest tylko kilka rodzajów, nie wiem dlaczego, a tutaj jest tego na metry. Od groma rodzajów, smaków, zapachów, kształtów. Co byście nie chcieli, to dostaniecie. Kiedyś u nas, jak ktoś miał miśki Haribo na podwórku, te trzydzieści lat temu, to przez jeden tydzień był królem. Nie wiem, dlaczego teraz tego brakuje. I rzecz numer trzy, która jest dla mnie totalnie złym pomysłem, to możliwość zakupienia Monkiego sobie zaraz przy kasie. No, bardzo słaby pomysł, a nie ma tego mało i jest praktycznie w każdym sklepie. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, bo dla mnie to bardzo słaby pomysł.